Labrador Retriever. Chcesz posłuchać więcej o rasie? Zostań. Niby modny, znany, ale czy zrozumiany? Pies, który jest takim trochę słoniem w składzie porcelany, zapomina, że nie jest już szczeniaczkiem i że jego ciało potrafi być potężne i narobić szkód. Pies, który kocha wodę ponad wszystko, nieważne czy brudna, czy czysta. Pies, który uwielbia aportować i przynosić, w końcu to pies myśliwski. Uwielbia pracę nosem. Ruch jest nieodzowną częścią jego życia, dlatego zapewnij mu odpowiednią dawkę ruchu, żeby był szczęśliwy. To pies, który ponad wszystko kocha jeść. Jest to toksyczna miłość, bo nie tylko grozi otyłością, ale również różnego rodzaju zatruciami, bo jest jak śmietnik. Zje wszystko, nic mu nie przeszkadza. To jest po prostu taka rumba dwa zero. Z natury bardzo przyjazny i pozytywnie nastawiony do świata. Wieczny optymista, ale pamiętaj, wychowuj, trenuj, socjalizuj, poświęć mu czas, a dzięki temu zdobędziesz najlepszego przyjaciela pod słońcem, który będzie zarażał Cię na co dzień swoją radością życia. A teraz, masz labradora? Napisz mi coś o nim. A może chcesz dowiedzieć się więcej o innej rasie? Też zostaw komentarz. Na YouTubie już pojawił się film, gdzie szeroko omawiam temat rasy Labrador Retriever, dlatego zapraszam i zobacz, co się tam dzieje i bądź na bieżąco.